Cześć wszystkim, bardzo się cieszę, że jesteście ze mną. W dzisiejszym filmie pokażę Wam haul, czyli zakupy, y, które poczyniłam na przełomie ostatniego miesiąca. Y, mogą być tu jakieś zakupy spod końca jeszcze października, ale to nie wiem, jedna czy dwie rzeczy. I z góry Was przepraszam, jeżeli będę jakoś dziwnie przełykała ślinę albo coś robiła, ale boli mnie, y, wychodzi mi moja chyba trzecia już czy czwarta ósemka i mnie tak tu boli, mam tu spuchnięte, więc y, z góry przepraszam w razie co. Dobra. Pierwsze zakupy, jakie Wam pokażę, będą to z Rossmanna, dlatego że na chwilę obecną jeszcze trwa promocja. To ona trwa od dwudziestego drugiego pa-, od dwudziestego drugiego listopada do dwudziestego ósmego listopada i polega ona na tym, że mamy minus czterdzieści procent na kolorówkę. E, chyba wszystkie vlogerki, blogerki o tym już mówiły, pisały, więc e, czemu nie? Ja Wam też pokażę, co upolowałam. Może coś Wam się z tych rzeczy podoba. Pierwszą rzeczą, jaką kupiłam w Rossmannie, której, e, która nie jest z promocji, jest to pędzel z Ecotools. E, jest to taki zwykły pędzel do, dosyć duży, dosyć taki gruby do nakładania cieni. On kosztuje około szesnaście osiemnaście złotych, nie pamiętam dokładnie. E, jest bardzo fajny, jest puchaty, ja czegoś takiego szukałam, więc dlatego się na niego zdecydowałam i on e, nie łapie się w tej promocji e, z kolorówki. Dobra, a teraz już przechodząc e, stricte do kolorówki. Pierwszą rzeczą będą, będzie to tusz do rzęs Growing Lashes Stimulator Mascara z Wibo. On się prezentuje w ten sposób. O tym tuszu kiedyś było głośno, dosyć dużo dziewczyn mówiło, że jest to naprawdę dosyć fajny, ciekawy i y, ogólnie no, godny polecenia tusz. Mamy tutaj osiem mililitrów. Cena regularna to Mm, około dziewięć, chyba pięćdziesiąt czy coś koło tego. Ceny w ogóle, jakie zapłaciłam za te produkty z Rossmanna, napiszę Wam na dole, bo nie wzięłam ze sobą paragonu. Bynajmniej po promocji ten tusz kosztuje tam chyba cztery, siedem, pięć siedemdziesiąt dziewięć czy pięć pięćdziesiąt, coś koło tego. Najbardziej wkurzyłam się na jedną rzecz. Wzięłam jeden z tuszy, który stał z tyłu, ale ja już go i tak wytarłam. To był tusz, który jest otwarty. I powiem Wam, że on generalnie już jest taki po otwarciu trochę suchy. Jeżeli któraś z Was miała ten tusz, możecie mi dać znać, czy on ogólnie taki jest od nowości, czy no trafiłam na egzemplarz, który naprawdę już niestety trochę podsechł. Szczoteczka wygląda w ten sposób, to jest bardzo króciutkie włosie, yy, które moim zdaniem się fajnie maluje, dlatego że ja dzisiaj mam nim pomalowane rzęsy. Yy, nie wiem, pewnie nie będzie to dla Was widoczne, ale jeżeli chcecie, może zrobię dla jakiś yy, test na żywo czy coś takiego. Generalnie po pierwszym użyciu jestem zadowolona, na razie nic więcej nie mogę powiedzieć, bo go noszę kilka godzin. No nie osypuję się, nie mogę narzekać, ale nie chcę też wydawać jakiejś super ekstra opinii. Może się pojawi w moich ulubieńcach, może poka- y, pojawi się w bublach, będę Wam mówiła na bieżąco. Kolejnym produktem, który kupiłam, jest to eyeliner z Maybelline, y, to jest Lasting Drama Gel Liner dwadzieścia cztery godziny. On się prezentuje w ten sposób. Ja mam jego wersję czarną i ja swoją czarną wersję kupiłam w Niemczech, kiedy u nas te linery jeszcze nie były dostępne. One później pojawiły się u nas w Polsce i y, dosyć dużo dziewczyn widziałam, że właśnie zdecydowało się na nie i ich używało. Ja z czarnego jestem zadowolona, teraz ten fioletowy nie chce wyjść, ale o, wychodzi, zaraz Wam go pokażę. To jest taki e, słoiczek z białego matowego szkła, e, do tego jest dołączony pędzelek, który u mnie się e, bardzo fajnie sprawdza, e, ten z wersji czarnej, który jest trochę inny. Ten wydaje mi się, że jest ciut większy, ale zobaczymy. Jest to bardzo fajny produkt, tak jak mówiłam, mam wersję czarną, na którą nie mogę narzekać. Bardzo długo utrzymuje się na oczach, nie kruszy się, nie ma z nim żadnych problemów, no i jestem z niego zadowolona. Jego regularna cena to tam ponad trzydzieści złotych, ja za niego płaciłam około tam dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia parę, więc no czego chcieć więcej, fioletowy kolor, więc mam nadzieję, że się u mnie sprawdzi i będzie fajny. I teraz y, jeszcze dwie ostatnie rzeczy, tak jak mówiłam, nie kupiłam dużo w Rossmannie, dlatego że ja tak naprawdę nic nie potrzebuję i nie chcę kupować y, niczego na siłę. Y, pier- przedostatnią rzeczą, którą kupiłam, jest to y, Magic Pen. Jest to y, korektor, maskuje przebarwienia i niedoskonałości cery. Jest to y, korektor taki w pisaku z Wibo. Ja go również użyłam dzisiaj pierwszy raz, ale też nie chcę Wam e, mówić, czy jest fajny, czy nie fajny, no bo mam go na twarzy e, kilka godzin, no na razie się utrzymuje, chociaż trochę się ściera, więc e, zobaczymy, jak to będzie pod koniec dnia. Tak jak mówię, e, wszystkie recenzje tych produktów no pokażą się później, no albo będą w bublach, albo w ulubieńcach, albo opowiem o nim w projekcie Denko. Generalnie przepiękny zapach, który jest dosyć intensywny, mi się kojarzy właśnie z jakimś takim kremem czy czymś, no coś już miałam w tym zapachu i mi się bardzo podoba ten zapach. Taki trochę perfumowy, taki kosmetyczny, nie wiem jak to określić. Kupiłam tak naprawdę na spróbowanie jeden z najtańszych korektorów, zastanawiałam się nad L'Orealem Lumi Magic, ale stwierdziłam, że jak na korektor taki zwykły pod oczy, który chcę przetestować, jest dosyć, znaczy jest dosyć drogi, bo on bez promocji kosztuje tam około pięćdziesiąt, ten bez promocji kosztuje około ośmiu, więc wzięłam typowo tak, wiecie, na spróbowanie, żeby zobaczyć co i jak. No i ostatnią rzeczą jest to biała kredka z Miss Sporty Mi, Mini Me Eyeliner zero pięćdziesiąt Snow. To jest taka kredka, która jest wysuwana. I powiem Wam szczerze, że ja w swojej kolekcji nie mam w ogóle białej kredki i stwierdziłam, że skoro jest ta promocja, to może się na jakąś zdecyduję. Zdecydowałam się na tą, dlatego że em, nie kojarzyłam, żeby w Rossmannie była jakaś kredka, która byłaby jakoś specjalnie polecana na YouTubie. Próbowałam jakąś tam kredkę z Manhattana, próbowałam jakąś tam inną ostrzoną białą kredkę i ta mi się wydawała najfajniejsza, też nieduże pieniądze, więc no nie używałam, ale zobaczymy, mam nadzieję, że się sprawdzi. Jeżeli Wy macie któryś z tych kosmetyków i Wam się sprawdza albo nie, to możecie dać znać. Kolejnym sklepem, jaki odwiedziłam i gdzie zrobiłam zakupy, jest to Inglot i powiem Wam szczerze, że ja do Inglota jakoś tak nie wiem, często zaglądam, ale nic nie kupuję, ale w końcu patrzyłam sobie produkty, które chciałam kupić, no i można powiedzieć, że koniec końców, koniec końców je zakupiłam.
I może pierwszą rzeczą, jaką kupiłam i chciałabym Wam pokazać, jest to klej do rzęs Duo. No, na jego temat chyba się nie muszę tutaj rozpowiadać, dużo dziewczyn go polecało. Jest to klej do rzęs, no ja go używałam, trzyma się, rzęsy na nim trzymają się naprawdę bardzo fajnie, zarówno kępki, jak i całe takie rzęsy na pasku, więc no polecam serdecznie. Jego cena to dwadzieścia cztery złote do kupienia w Inglocie. Pojemność to czternaście gram. Ja w ogóle chciałam ten klej sobie kupić na Allegro, bo stwierdziłam, że on tam pewnie będzie tańszy, ale mówiąc szczerze, jeżeli liczyłam tylko właśnie tylko ten krem, nic więcej nie chciałam kupić od żadnego użytkownika, to z przesyłką koszty wychodziły bardzo podobnie. Kolejną rzeczą, jaką kupiłam, jest to już chyba słynny, znany Duraline. Tak on się prezentuje, no mogę Wam pokazać też opakowanie. A, pokażę Wam, a co tam. Jest to taki, takie przezroczyste opakowanie z płynem i pipetą. Taki, taka woda, olejek, płyn, coś takiego. Ja go kupiłam przede wszystkim dlatego, żebym mogła sobie robić kolorowe linery. Próbowałam dwa razy, raz mi się udało, raz mi kompletnie nie wyszło. Chyba dodałam za dużo tego płynu, no ale będę próbowała, testowała. Gdy raz zrobiłam liner i mi wyszedł i nałożyłam go na oko, to naprawdę fajnie długo się trzymał. Za dziewięć mililitrów produktu płacimy dziewiętnaście złotych. I ostatnia rzecz, nad którą myślałam, czaiłam się, chciałam kupić już z innej firmy. Powiem Wam szczerze, że nie wiedziałam, że Inglot taką rzecz ma, dopóki nie poszłam kiedyś tam do nich do sklepu i sobie nie obmacałam. A jest to baza pod makijaż. Ktoś mógłby powiedzieć, że no, no Jezu, zwykła baza. No właśnie dla mnie nie taka zwykła, dlatego że moja baza jest w kolorze białym. One generalnie wszystkie takie tak wyglądają, ale dobra, nie będę taka, pokażę Wam na ręce. Dlaczego mi baza w kolorze białym? Generalnie oni pokazują w Inglocie, że to jest baza, która ma rozświetlić, rozjaśnić i tak dalej. A ja białej bazy nie używam po nic innego jak do rozjaśnienia podkładów. Mam y, chyba trzy czy cztery podkłady, które dla mnie są za ciemne. One jeszcze latem były dla mnie ok, ale teraz już są za ciemne i ja sobie te mieszam i polecam Wam wszystkim bardzo serdecznie, jeżeli traficie na e, jakiś podkład, który będzie dla Was za ciemny, no ale no, można go zużyć, to polecam mieszanie z białą bazą. Mnie się to sprawdza rewelacyjnie i właśnie dzięki temu wy, wykańczam jeden podkład, który u mnie leżał i było mi go żal wyrzucić. No a tak go mogę zużyć i wiecie, dla mnie super. I koszt takiej bazy y, to chyba dwadzieścia złotych czy dwadzieścia dwa złote. Nie wiem, napiszę Wam też na dole, bo też dokładnie nie pamiętam. No i ostatnie rzeczy, jakie zakupiłam, to jest przesyłka z Allegro i już Wam pokazuję, co tam sobie nakupowałam. Nie na, nakupowałam tam sobie nic innego jak kępki i kupiłam różne rodzaje kępek. Mam nadzieję, że Wam teraz to pokażę.
Tu są jedne kępki, a tu mam, to są takie same i te są takie same. I czym one się różnią? One się różnią długością. Te kępki mają dziesięć mililitrów, dziesięć mililitrów, dziesięć milimetrów, te kępki mają dwanaście, a te ostatnie mają czternaście. Powiem Wam szczerze, że myślałam, że długość między nimi będzie jakaś, jakaś naprawdę bardzo widoczna. Między dziesiątkami a dwunastkami ona, między dziesiątkami a czternastkami może ona jest widoczna, ale między tak tymi dziesiątkami a dwunastkami, a dwunastkami a czternastkami nie jest to już tak widoczne. Ja za takie jedno opakowanie tych kępek płaciłam osiem złotych. Mam, to są najkrótsze dziesiątki, mam je dzisiaj założone tutaj w zewnętrznym kąciku. No, jestem z nich zadowolona. Tak naprawdę no, trzymają się, no czego chcieć więcej, za osiem złotych nie będę narzekała. I do tych właśnie kępek zamówiłam sobie również taką pensetę, która ma mi ułatwić ich zakładanie i ona jest taka trochę inna niż takie nasze standardowe, których używamy, dlatego że ona jest właśnie taka, jak widzicie, zaokrąglona tutaj, ma takie szczyp, szczypce i jest dosyć tutaj cienka, zaokrąglona i dosyć ostra. Za pensetę również płaciłam tam jakieś nieduże pieniądze, bo chyba też osiem pięćdziesiąt czy dziewięć złotych. No, generalnie e, zamówiłam sobie te rzęsy, dlatego że stwierdziłam, że moje naturalne są krótkie i bym chciała, żeby były dłuższe, no ale nie chcą rosnąć. Rzęs jeden do jeden nie chcę zakładać. Rzęsy na pasku e, mam, zakładam, ale chciałam sprawdzić kępki i powiem Wam, że jak na razie jestem zadowolona. Dobra, i to by było wszystko. Mówiłam, że nie ma tego jakoś tak strasznie dużo, no ale trochę się tego uzbierało, chciałam Wam pokazać. Przepraszam Was jeszcze raz, że jeżeli trochę, nie wiem, seplenię czy coś tam, ale naprawdę nawala mnie cholernie ten ząb i połowa szczęki tutaj mam to wszystko spuchnięte, ale już naprawdę chciałam dla Was nagrać ten filmik, żebym mogła Wam pokazać co i jak. Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Jeżeli, nie wiem, skorzystaliście z promocji w Rossmannie minus czterdzieści procent, napiszcie mi, co udało Wam się kupić, albo w ogóle co ciekawego kupiliście w tym miesiącu. E, dobra, jeszcze raz dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym moim filmiku. Buziaki, pa pa!